Szanowni Państwo, gdy zastanawiamy się, czy nasze ścieki przemysłowe wymagają przy wprowadzaniu do urządzeń kanalizacyjnych od nas posiadania pozwolenia wodnoprawnego, musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy zawierają substancje szczególnie szkodliwe dla środowiska wodnego. Odpowiedź wynika z charakteru naszego prowadzonego procesu. To jest pierwsza zasadnicza rzecz. Druga rzecz z tym powiązana, no dobrze, które substancje? Bo proszę zobaczyć, że jeżeli już wynajdziemy te substancje, które u nas mogą być, to rodzaj substancji wpływa na częstotliwość monitoringu naszych ścieków. Czy ma to nastąpić co 3 miesiące, czy co 6 miesięcy? I teraz nie chodzi o to, żeby Państwo zrobili wyniki ścieków na całą listę i całą listę sobie do pozwolenia wodnoprawnego wkleili, bo pewnych substancji u Państwa nie będzie. Albo jeszcze inaczej. Jak Państwo dostaną wyniki od laboratorium, to może się okazać, że znacząca część, a może i wszystkie, substancje będą poniżej granicy oznaczalności owego laboratorium. Czyli laboratorium powie, że no, w sumie to nie wiemy, czy wykryliśmy. A przynajmniej formalnie nie wiemy, czy wykryliśmy, bo zakres akredytacji, jaką posiadamy, jest taki i taki. A to jest poniżej granicy oznaczalności. Czyli albo wykryliśmy i jest mniej niż potrafimy formalnie powiedzieć, albo nic nie wykryliśmy i tyle. I teraz warto się zastanowić, nasze źródło ścieków przemysłowych, nasza gałąź przemysłowa, jakie ścieki będzie zawierała. Dziękuję i zapraszam po więcej.